Vlogmas dzień piętnasty.
We're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells call, I hit the road. We're ready for Christmas. Why you so far across? I think I hear them call. So baby, let it snow.
Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w piątek. Ja od rana już tutaj działam w mieszkaniu. Przy okazji ostatnich porządków, wiecie, część rzeczy zmieniła swoje miejsce, część trzeba odłożyć. Pranie, które zdjęłam, też muszę poskładać i odłożyć do szafy. I chciałabym się tak domknąć porządki i odkurzyć mieszkanie, łącznie z porządkami w kuchni, żeby na weekend było czysto, przyjemnie, no i żeby w weekend po prostu nie trzeba było tego robić. Ehm, także na pewno pokażę Wam dzisiaj te porządki w kuchni. Może w takiej skróconej wersji, nie będę też, wiecie, robić całego mm, dwudziestu minut odcinka ze sprzątaniem, ale może pokażę Wam takie, wiecie, przed i po, e, bo chciałabym to też zrobić sprawnie, a wiadomo, że jak się nagrywa e, dziesięć ustawień kamery i tak dalej, to zajmuje to zawsze dłużej, a ja chciałabym po prostu się skupić na tym, żeby to zrobić jak najszybciej. Może sobie ustawię jakiś timer, żeby, wiecie, mieć mobilizację, że okej, ten czas leci, wyznaczyłaś sobie, nie wiem, godzinę czy półtorej, postaraj się to zrobić w tym czasie. I też chciałabym dzisiaj dla Was nagrać taki prezentownik last minute, pomysły na prezenty. W zeszłym roku tego nie robiłam, podlinkowałam Wam prezentownik z jeszcze poprzedniego roku. I nadal uważam, że on jest aktualny, ale w tym roku pomyślałam, dobra, nagram Wam taki luźny film, co ja polecam na takie prezenty na ostatnią chwilę, coś, co może jeszcze możecie zamówić właśnie teraz w weekend, żeby po weekendzie już te paczki zostały nadane i doszły Wam do piątku, czy tam maksymalnie do soboty. Także dzisiaj oglądacie w sobotę tego vloga, a w niedzielę pojawi się dla Was właśnie taki prezentownik, a w poniedziałek będzie vlogmas łączony z soboty i niedzieli, z weekendu. Tak myślę, że będzie idealnie, także chciałabym właśnie dzisiaj posprzątać, zrobić te porządki w kuchni, za chwilę muszę wyskoczyć i później już e, po południu usiąść, nagrać te moje pomysły na prezenty i dzisiaj to sobie wszystko zmontować. Rano już też zmontowałam vloga z wczoraj, więc działam. Ogólnie <laughs> działam, dlatego się nie odzywałam, jest już dwunasta, ale no w grudniu tak czasami bywa, że właśnie wolę, wiecie, usiąść od rana i się skupić i właśnie na przykład dla Was zmontować vlogmas, żeby potem tylko, nie wiem, zrobić miniaturkę i przysłać Wam film, a potem działać z innymi rzeczami. No i na początek może otworzymy sobie paczkę, bo przyszła do mnie wczoraj paczka, ale już jej nie otworzyłam. A jest to paczka z Basic Lab, a w środku coś chyba lekkiego, bo ta paczka jest naprawdę lekka. O kurczę, jakie opakowanie wielkie! Serum ujędrniające, elastyczność i wypełnienie Christmas Edition.
Wow, <laughs> słuchajcie, to jest bombka! Jaka piękna! To jest naprawdę bardzo kreatywne i fajne. Wesołych świąt Asia i Anita, czyli właśnie Basic Lab. I mamy tutaj serum ujędrniające buteleczkę. Piękne opakowanie, w ogóle na pewno bombka zawiśnie u nas na choince, bo wygląda cudnie. Em, na jakiejś mocniejszej gałązce chyba, bo teoretycznie jest lekka, ale jak na bombkę to jednak z tych cięższych. No pięknie wygląda i bardzo dziękuję Basic Lab za tak piękny prezencik na choinkę. Wiecie, że uwielbiam ich kosmetyki i często Wam coś polecam. Mój kod rabatowy powinien nadal być aktualny, więc jeśli jeszcze planujecie jakieś zamówienia, to śmiało polecam wpisać kod aliss i powinien Wam w koszyku wskoczyć rabat. Jeśli coś jeszcze potrzebujecie przed świętami, przed przerwą świąteczną, to polecałabym składać zamówienia już teraz w weekend, żeby właśnie wszystko do Was dotarło. No, przepiękna bombka, naprawdę bardzo mi się podoba, lubię takie kreatywne paczki. Już jak zobaczyłam, że jest takie wielkie opakowanie, to się zaczęłam zastanawiać właśnie, takie wielkie serum. <laughs> Super, naprawdę bardzo dziękuję. A pudełeczko sobie zostawiam, być może przyda się do wysyłki jakiejś paczki na Vinted, więc ostatnio właśnie gromadziłam z różnych przysyłek P R-owych paczki, żeby po prostu móc Wam też em, ewentualnie jakieś rzeczy fajnie zapakować. Więc tak, lecę zawiesić bombkę na choinkę. No dobrze, wróciłam. Kupiłam nam pieczywo i najpotrzebniejsze rzeczy na jutro na śniadanie. W sumie nie wiem, czy będziemy jutro musieli iść na zakupy. Zobaczymy. Przemyślimy, co, wiecie, chcemy zjeść po weekendzie. Jeżeli wyskoczy się po coś, czego brakuje. Bo ogólnie wydaje mi się, że w lodówce jest z czego <laughs> korzystać. Zrobiłam sobie kawę w kubeczku z Warner Bros. Hogwarts in the Snow z Hagridem z tyłu. Jak widzieliście, udało mi się dzisiaj dostać w Dealzie te gorące czekolady. Jeśli macie jakieś inne, które polecacie, to dajcie znać. Natomiast póki co te mi naprawdę smakują, te i czasami kupowałam też Nesquika. Ja je robię normalnie z mlekiem, dla mnie z wodą to nie jest to samo i no po prostu nie.
Mm, także normalnie z mlekiem, bo tutaj też jest napisane, że można zalać wodą, ale dla mnie jednak z mlekiem smakuje najlepiej. No i właśnie jest wersja Milky, jest Dark, czyli z taką właśnie ciemną czekoladą i jest jeszcze Salt Caramel. I mamy jeszcze tą wersję mm, nie w saszetkach, tylko taką po prostu jest takie mniejsze opakowanie piernikowej. Jeszcze nie próbowaliśmy, ale na pewno spróbujemy, więc jeśli chcecie jakąś gorącą czekoladę na okres świąteczny, do jakichś świątecznych filmów, to polecam Wam serdecznie, w Dealzie znajdziecie. Ogólnie kiedyś je widziałam też w Auchan, także gdzieniegdzie w sklepach są dostępne, ale akurat ostatnio widziałam, że te milki były wyprzedane. E, także warto polować. No i tak, wzięłam jeszcze ręcznik kuchenny, tak jak mówiłam, pieczywo i tak dalej, także szybkie zakupy zrobione i można już teraz działać. Jeśli chodzi o kuchnię, to ja zwykle przy takich dużych porządkach, wiecie, wyjmuję wszystko, przecieram te szafki, odkładam to, co uważam, że ma zostać, czasami coś zamieniam miejscami, jeśli, nie wiem, stwierdzam, że bardziej funkcjonalne jest w innym miejscu. Natomiast wydaje mi się, że dzisiaj nie będę nic zmieniać. Nie ma na razie takiej potrzeby. Mm, jedynie chciałabym te rzeczy poukładać, ewentualnie odłożyć coś, co jest albo do wyrzucenia, albo do oddania. No i poukładać to, bo wiadomo, że jak się używa, gotuje w kuchni, no to na szybko się gdzieś odkłada i potem to tak w szufladzie rośnie i wygląda, jakby wszystko było po prostu wrzucone. <laughs> Przynajmniej u nas tak jest w szufladzie, nie wiem, z sosami czy z makaronem. Wiadomo, że gdzieś tam, nie wiem, w talerzach czy coś nie będzie <laughs> większej zmiany. Ja już przy poprzednich porządkach pozbyłam się sporej ilości e, zastawy, że tak powiem, której nie używam. Zostały mi głównie te talerze z Jyska i z Zary Home. Mamy jeszcze kilka z Ikea w tym podobnym stylu, więc ogólnie ja jestem już zadowolona mniej więcej z tego, jak to tutaj wygląda, ale wiadomo, że mogłoby być lepiej. Na pewno przydałoby się dodatkowe miejsce na kubeczki, bo mm, ogólnie te szafki w kuchni są pojemne, ale one są wysoko. No i faktycznie tam można różne rzeczy przechowywać. Jakieś rzadziej używane blachy, naczynia i tego typu rzeczy zawsze kładę po prostu tam na samej górze. Rzadko się po to sięga. Wiecie, właśnie jakieś tam foremki do pierniczków zawsze są na samej górze, no bo raz w roku się je wyciąga. Im niżej, tym bardziej e, używane rzeczy. Natomiast tych kubeczków jest coraz więcej i docelowo ja bym chciała mieć e, jakąś taką szafko, witrynkę w salonie, żeby właśnie móc przechowywać tam kubki, ale nie tylko. E, Widziałam taką fajną, że właśnie u góry jest przeszklone, na dole są szuflady albo półki e, i możecie tam chować też różne inne rzeczy jakieś, które potrzebne są Wam, nie wiem, w salonie czy w kuchni, czy jakieś ściereczki, czy jakieś inne rzeczy. Bardzo możliwe, że coś takiego w przyszłym roku się pojawi, ale póki co radzimy sobie tak, jak jest. I co, nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać się do roboty. Dzisiaj raczej nie będę wyjmować wszystkiego naraz, a będę szła tak półka po półce, bo chcę uniknąć takiego efektu, że w połowie, yy, wiecie, czasami jest takie przytłoczenie, zwłaszcza jak to jest miejsce, gdzie właśnie jest dużo drobiazgów, tutaj na przykład, nie wiem, szuflada z przyprawami i tak dalej, Może nas to w połowie przytłoczyć i stwierdzimy, że jednak tego nie chcemy sprzątać i potem zostajemy z wszystkim, co jest wyjęte na stół, na podłogę, więc w razie co ja sobie będę wyjmować to po kolei i jak stwierdzę w połowie, że nie wiem, tą i tą szafkę dokończę jutro, to dokończę to jutro i nie będzie to leżało. Natomiast myślę, że pójdzie to sprawnie, bo właśnie jest to już w miarę zorganizowane, tylko trzeba to wyjąć, przetrzeć i ułożyć na nowo. Ewentualnie właśnie przejrzeć daty ważności produktu. No i tak, zaczynam działać, kawka, może jakiś audiobook i mam zamiar to zrobić w godzinę. Takim naprawdę szybkim tempem. <laughs>
It's my favorite part of it all. When you and me deck the halls, making everything look just like it should at Yuletide. The parcels are all under the tree, right where they should be. Soon everything is Christmas-fied, Disney bona fide. And so are all of you. Does this come true? These few days go by so fast. I wish I could somehow make them last. Put it in a bottle, stick a label on, saying do not open till summer comes. Right now, let's savor this. And underneath the mistletoe, get a kiss. The rest of the year may be hard to come by, so right now I'm gonna give it a try. And so are all of you. Does this come true? Santa Claus is on his worldwide tour, like so many a time before. And if you've been really good, it's true, Santa Claus has got something for you. Oh yeah.
And so are all of you, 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 yeah.
Dobrze, kochani, krótka przerwa w porządkach, idzie bardzo dobrze. Już się w ogóle zrobiło ciemno, ale większość półek i szuflad już jest posprzątana. Tak naprawdę zostały mi e, takie dwie u góry, ta gdzie są jakieś tam ściereczki, wiecie, taka nad, em, nad okapę. Są jakieś takie, wiecie, drobne, e, mało potrzebne rzeczy e, i to będzie tyle. Także postanowiłam zrobić krótką przerwę, bo kurier przyniósł mi paczkę. Um, także otworzę razem z Wami. Nie wiem, co jest w środku, widzę tylko, że jest to paczka od Sensum Mare. Jest dosyć spora. Zobaczcie, jak ładnie zapakowane. Przepiękne pudełko. Aż szkoda rozpakowywać. Pięknie to wyglądało. Taki granatowy box. I w środku karteczka. Wesołych świąt oraz wszelkiej pomyślności w nowym roku. Niech ten czas będzie jeszcze bardziej wyjątkowy, a magia świąt niech otuli Twój dom oraz najbliższe Ci osoby. Dziękujemy, że jesteś z nami. Moc pozdrowień przesyła cały zespół Sensum Mare. W środku w ogóle cynamon. A cóż to? Czy to są pierniki od Igi? Tak, Iga Sarzyńska wzrusza Toruń. Pierniki od pani Igi to jest inny wymiar, także zaraz sobie otworzymy. Ale mamy tutaj jeszcze, proszę bardzo, Algo Mask, czyli coś, o czym Wam wczoraj wieczorem mówiłam. Supreme Recovery Night Mask. Jedna z moich ulubionych takich maseczek zostawianych na noc. Widać tutaj efekty, skóra jest silnie odżywiona, nawilżona. Tutaj dwadzieścia składników aktywnych, warto o nich poczytać, bo są ekstra. Właśnie uwielbiam ten produkt, ostatnio wypuścili wersję tego produktu pod oczy. Także bardzo dziękuję za przesyłkę. No i otwieram te przepiękne pierniczki. Będzie mi pewnie szkoda je zjeść. Zobaczcie, przecież to są dzieła sztuki. To po prostu aż szkoda zjeść. Przepiękne, naprawdę bardzo dziękuję. Ja miałam w planie, jeśli się wybierzemy do Torunia w najbliższym czasie, to miałam na liście właśnie, żeby pójść i kupić pierniki od Igi Sarzyńskiej, bo widziałam już nieraz w internecie, jak pięknie one wyglądają. Wydaje mi się, że można je też zamówić online. To jest akurat zestaw Merry Christmas. Tak, Iga Sarzyńska wzrusza Toruń. Nie dość, że pierniczki z mojego kochanego Torunia, to jeszcze Algomask, także bardzo dziękuję Sensum Mare za przesyłkę i również życzę wesołych świąt. A ja teraz, słuchajcie, idę sobie zrobić jakąś herbatę, dokończę te porządki, później jakiś obiad I siadam dla Was nagrać prezentownik. Już mam tutaj przyniesione część rzeczy, bo tak dzisiaj znosiłam tutaj do salonu. Później czeka mnie popołudnie z montażem. Czekam też yy, na fajną informację dzisiaj, zobaczymy. I tak, i zaczynamy weekend. Tak patrzę na puzzle, które leżą na stole, że chyba w ten weekend trochę poukładam, bo tak zaczęliśmy. Gdzieś tam Kuba usiadł, ja też na chwilę leżą, ale to w sumie też o to chodzi, żeby tak sobie siadać, kiedy ma się ochotę i trochę poukładać i w końcu całe złożymy. No przepiękne są te pierniczki, naprawdę. I myślę też, że są przepyszne, więc w końcu pewnie je zjemy.
I am on my way again. Can't believe it's been a year. Riding through the winter night, thinking of my only wish. I don't need a perfect snowman.
Z takim tłem to się jeszcze z Wami nie witałam, a przynajmniej nie w tej odsłonie, kiedy tutaj do Was mówię. Zmyłam właśnie makijaż i za chwilę wchodzę do wanny. Film nagrany, większość zmontowana, jutro tylko dołożę przebitki. Także jutro zapraszam Was na kanał na taki prezentownik last minute. Może coś tam Wam wpadnie w oko. A ja teraz wskakuję do wanny. Myślę, że nałożę sobie jakąś maseczkę i mam w planie obejrzeć jakiegoś vlogmasa i poczytać później książkę. Powiem, że efekt tego projektora gwiazd sprawia, że jeszcze bardziej relaksujecie się w wannie, bo są takie przyjemne kolory i to w ogóle jakoś tak wprawia w taki jeszcze bardziej przytulny klimat niż tylko takie y, delikatne światła, bo ja mam w łazience te takie delikatniejsze lampki, ale to, to jest w ogóle jakiś inny level. Ja jestem zakochana w tym projektorze, uwielbiam i korzystam z niego w sypialni i super wygląda, jak w salonie odpalimy i oglądamy film. Jak się leży w wannie, to też może być efekt tych gwiazd, no jest po prostu super. Także piątkowy wieczór spędzam z takim super klimatem.
The bells and boughs, but I'll be home for you. Mm, I'll be home for you. And I'll be home for you. I'll be home for you.
Look at all the Christmas lights, how they paint this town in colors, but they hold nothing next to you. 'Cause you're shining like no other. Ooh, I don't want what's wrapped in paper. No, I don't long for gifts of gold.
Ja już po kąpieli przeczytałam książkę, obejrzałam też serial Facet na święta. Tam kilka odcinków, ja co roku sobie to włączam. Taki serial na Netflixie, bardzo fajny, zresztą polecam Wam. Trochę taki inny, norweski, ale moim zdaniem ma fajny klimat, jest po prostu troszeczkę inny. Właśnie wstawiłam Wam na Instagram i pisaliście, że są jakby inne wersje, na przykład włoska Nienawidzę świąt. Ja to oglądałam już y, chyba dwa lata temu, mi się wydaje, albo w zeszłym roku. Na pewno oglądałam przynajmniej jeden sezon. Widzę teraz, że są dwa, bo właśnie sprawdziłam, że muszę zerknąć, jakie jeszcze wersje są. Szczerze mówiąc, nie połączyłam tego wcześniej, ale bardzo lubię takie właśnie seriale świąteczne, że właśnie nie tylko filmy, ale seriale też są fajne. I oglądałam kiedyś też jeszcze jeden, nie wiem, czy to był też norweski, czy jakiś szwedzki, ale muszę to odnaleźć, bo to było naprawdę fajne i pamiętam, że oglądałam to kiedyś, jak pakowałam prezenty. Może jutro sobie włączę. A jeszcze z takich polecajek to polecam Wam Świąteczna Burza. Oglądałam to jakiś czas temu i trochę wtedy posiedziałam, bo obejrzałam wszystkie odcinki. To jest taki no mini serial, jest ileś tam odcinków i on też jest norweski i on jest taki w temacie lotniska, że jest burza śnieżna, no i loty zostają odwołane i wszyscy zostają na lotnisku. Mamy tam historię różnych osób, które właśnie na tym lotnisku utknęły i powiem Wam, że naprawdę też jest to bardzo fajny serial, bo no niesie on za sobą jakieś przesłanie, tak? To nie jest tylko tak, że wiecie, o święta i tyle, tylko za każdą jakby osobą kryje się jakaś historia i na koniec fajnie się te historie wszystkie domykały. Jeśli szukacie czegoś fajnego do obejrzenia, to polecam właśnie Facet na święta, Świąteczna Burza, jeśli chodzi o seriale takie świąteczne. Jeszcze jeśli chodzi o takie świąteczne, to z Netflixa ja polecam Wam Holiday Calendar, świąteczny kalendarz, nie wiem jakie jest polskie tłumaczenie, ale tu gdzieś Wam wstawię okładkę. Ten film wyszedł już kilka ładnych lat temu na Netflixie, właśnie po angielsku jest The Holiday Calendar. Bardzo mi się ten film podobał. Nie wiem, jakoś tak po prostu bardzo polubiłam bohaterów i całą historię, więc polecam, jeśli nie widzieliście. Ja już do tego filmu wracałam przynajmniej z trzy razy i myślę, że w tym roku też jeszcze obejrzę. To będę się już z Wami żegnać. Ja już tutaj w okularkach, pielęgnacja zrobiona. Jeszcze chwilę oglądałam, Kuba już się położył, ja też już zaraz idę spać. Ja w mojej ostatnio ulubionej piżamie. Naprawdę ona jest rewelacyjna. Jeśli szukacie jakiejś piżamki na święta, to polecam właśnie tą z Reserved. Świetnie mi się w niej śpi, jest za gorąco, ale mimo wszystko ma właśnie fajny taki materiał. Także zostawię Wam link na dole. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie kciuka w górę, jeśli ten vlog Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i wciśnijcie dzwoneczek, a my widzimy się już niedługo w kolejnym vlogmasie. Także do zobaczenia, buziaki, pa!
Ready for Christmas? Why you so far close?
I think I hear them call. So baby, let it snow.